Siemano. No i jeszcze taka ciekawostka. Jest ładna pogoda, trzydzieści stopni, słońce świeci. Dzisiaj bardzo ładnie produkcja idzie. Znaczy nie do końca bardzo ładnie, bo jest takie małe, ale... No i obecnie z trzy przecinek trzydzieści dwa kilowata jest dwa sześćdziesiąt. Słońce świeci, ładnie daje, szesnasta czterdzieści chyba. Ale patrzcie, co się dzieje. Panele mają prawie sześćdziesiąt stopni. I to jest tutaj na trackerze, gdzie to ma przewiew. A temperatura jest dokładna. Na każdym panelu pięćdziesiąt pięć stopni. A jak każdy wie, każdy stopień to procent mniejsza produkcja. Wszystkie równiutko pięćdziesiąt pięć stopni. Tak. A tam u góry? Tam u góry na największym przewiewie pięćdziesiąt trzy. Tak to wygląda. I dwadzieścia procent mniejsza produkcja. trzydzieści. pięćdziesiąt pięć, jak mordę strzelił wszystko. Zobaczymy z tej. O, z tej czterdzieści sześć. Kurde, jakie to gorące. pięćdziesiąt siedem. Tutaj na tym. A to? Gdzie ja tutaj? pięćdziesiąt osiem. O kurde. Po co te kolektory? Jak to sama blacha taka nagrzana. pięćdziesiąt osiem. Tutaj na tym to nie mierzę. Także taka ciekawostka. Myślałem, że na trackerze, że będzie przewiew, że produkcja będzie dosyć duża cały czas, że to będzie dobrze chłodzone, a jednak to się też nie chłodzi. No wieje troszkę wiatr, tak jak widać tam czubki drzew chodzą. Niebo jest czyste. Kręciołek coś się kręci. Przyjechał taki kolega, pytał się, ile ten kręciołek produkuje prądu, czy to się opłaca takie coś zakładać. No ale to pomijamy ten fakt. Dobrze, także widać. Nic się nie zwiększy. Tak, dwa sześćset czterdzieści i nic nie idzie do góry. Dobra, to na tyle.